Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku serii Słowo dla serca. I mam nadzieję, że to słowo do naszych serc trafia. A jeśli tak jest, jeśli te komentarze są dla Ciebie wartościowe, jeśli te komentarze Cię budują w relacji z Panem Bogiem przez Jego Słowo, to zapraszam Cię do tego, abyś zasubskrybował ten kanał, żeby go śledzić na bieżąco, ale też żebyś polecił znajomym, żebyś udostępnił może któryś z komentarzy, może niektórzy takich komentarzy też szukają i dzięki temu będziemy budować taką większą społeczność. A teraz przechodzimy do dzisiejszego fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od piętnastego do dwudziestego szóstego. Niektórzy z tłumu rzekli do Jezusa: za sprawą Belzebuba, przywódcy demonów, usuwa demony. Inni dla próby domagali się od niego znaku z nieba. Wtedy on, ponieważ znał ich myśli, odezwał się do nich: jeśli jakiekolwiek królestwo doszło do wewnętrznego rozłamu, ulega spustoszeniu. Tam dom na dom napada. Jeśli tak samo szatan doszedł do wewnętrznego rozłamu, jak ostoi się jego królestwo? Bo mówicie, że ja za sprawą Belzebuba usuwam demony. Jeśli ja za sprawą Belzebuba usuwam demony, to ci wasi synowie za czyją sprawą usuwają? Dlatego oni będą waszymi sędziami. Jeśli zaś ja usuwam demony za sprawą palca Bożego, to właśnie już, już przyszło do was Królestwo Boże. Kiedy mocny człowiek strzeże w pełnym uzbrojeniu swojej zagrody, bezpieczne jest jego mienie. Gdy jednak mocniejszy od niego przyjdzie i pokona go, zabiera mu całe jego uzbrojenie, na którym tak polegał, i rozdaje łupy na nim zdobyte. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie. Kto nie gromadzi ze mną, rozgania. Gdy duch nieczysty wyjdzie z człowieka, krąży po pozbawionych wody miejscach i szuka ochłody. Gdy nie znajduje, mówi: wrócę do swojego mieszkania, z którego wyszedłem. Wróciwszy, znajduje je pozamiatane i wystrojone. Idzie wówczas i przybiera sobie siedmiu innych, jeszcze bardziej niż on zepsutych duchów. Kiedy już wejdą, mieszkają tam i późniejszy stan tego człowieka staje się gorszy od poprzedniego. Ten tekst jest bardzo bogaty. Chciałbym skupić się na jego pierwszej części, na tym, co się dzieje na początku, kiedy Jezus wyrzuca demona i tłum to ogląda i zaczyna komentować. Pan Jezus bardzo mocno w Piśmie Świętym uczy nas ważnej zasady. Już to troszeczkę mówiłem w innych odcinkach, aby nie osądzać, ponieważ osąd należy do Boga.
I jakby to jest zasada, którą Jezus bardzo często wspomina, a której my się nie trzymamy. Wiemy, że mamy kochać, wiemy, że mamy przebaczać, ale gadamy, osądzamy w sercu, wchodzimy non-stop w stereotypy. Wiemy, że dzisiaj każdy jest specjalistą od wszystkiego, każdy jest nauczycielem, bo się oczyta kilku komentarzy, kilku artykułów czy filmiki obejrzy i już wszystko wie. Więc Jezus dzisiaj pokazuje nam w tym słowie znowu, upomina nas, nie osądzaj, dlatego że nigdy nie znasz całej prawdy. Nigdy nie wiesz, dlaczego ktoś się tak zachował, dlaczego tak postępuje, co się stało, jaka była jego przeszłość, co dzieje się dzisiaj w jego sercu, skoro tak postępuje. Po prostu nie wiemy. W dzisiejszej Ewangelii ona nam pokazuje, że no, gdy wchodzimy w osąd i naprawdę nad tym nie panujemy, nie walczymy o to, aby nie sądzić, tylko tak gadamy i gadamy, to wchodzimy w taką pychę, która prowadzi nas do pewnych absurdów, o którym jednym z nich słyszymy choćby w dzisiejszej Ewangelii. Jak ludzie widząc, jak Jezus uwalnia kogoś od złego ducha, patrzą się i mówią: no nie, no to jest, on wyrzuca demony mocą Belzebuba. Jezus mówi, słuchajcie, co wy opowiadacie? Czy słyszycie się? Przecież to jest absurd, to jest sprzeczność. No to wyrzucam złego ducha mocą złego ducha? Jak to jest w ogóle możliwe? Przecież w taki sposób no to szatan byłby wewnętrznie skłócony, skoro sam siebie by wyganiał swoją mocą. Ale zobaczcie, gdy wchodzimy w osąd i czasami się temu przyglądamy potem z zewnątrz, nawet jak niektórzy mówią na, na różne tematy, plotkują, to mówimy, co oni w ogóle gadają? Przecież to jest sprzeczne. Wiecie, Pan Bóg mnie tego też wielokrotnie uczył i dalej uczy, bo człowiek niestety lubi mówić, komentować. Pamiętam, jak wielokrotnie gdzieś tam jeszcze w seminarium będąc, już wyda- gdy wydawało mi się, że już poznałem wiedzę teologiczną, już wszystko wiem, wiem jak powinien wyglądać Kościół, jak powinni żyć w relacji z Bogiem ludzie, bardzo łatwo było mi rzucać oskarżenia na inne osoby, bo coś się stało, bo ktoś coś zrobił. Ale Bóg mnie wielokrotnie potem uczył pokory, pokazując, zobacz, nie znałeś całej prawdy, nie wiedziałeś prawie nic o tym człowieku, a jednak osądziłeś, a jednak go skreśliłeś, a jednak go gdzieś tam przyporządkowałeś. Musimy przyjrzeć się swojemu postępowaniu i swojemu nastawieniu w różnych, w relacji do różnych wiadomości, osób, wydarzeń, tego, co się wokół nas dzieje, tego, co słyszymy. Czy naprawdę poszukujemy prawdy? Czy na tej prawdzie nam zależy? Czy szanujemy drugiego człowieka? Czy traktujemy go z miłością i godnością? Czy może nie? Czy nasze postępowanie jest chrześcijańskie? Bo jeśli w imię jakiejś gorliwości ja zaczynam pisać w internecie, co jest bardzo powszechne, chamskie komentarze, oszczerstwa, krytyka, która nawet nie jest krytyką, ale pewnym krytykanstwem, no to ja nie postępuję drogą Bożą, tylko wchodzę w pychę i pewien faryzeizm. Dlatego, że moja gorliwość nie usprawiedliwia mojego postępowania. Cel nie uświęca środków. Mogę mieć naprawdę najwznioślejsze myśli, które prowadzą i pragnienia, które prowadzą do troski o Kościół, troski o wspólnotę parafialną, troski o Pana Boga i Jego czczenie, ale w tej gorliwości mogę wejść w pewną nadgorliwość, w faryzeizm, który sprowadzi się do tego, że rozminę się z drogą Jezusa i z życiem Ewangelią, bo po prostu tak nie będę postępował. Akurat w tym czasie, już niedługo w naszej parafii w Chełmie będzie posługiwał Marcin Zieliński, lider wspólnoty Głos Pana, znany charyzmatyk, myślę, że nie muszę o nim mówić, kojarzymy go. W naszej parafii w Chełmie, w Sanktuarium Matki Bożej Chełmskiej. Zaprosiliśmy go za zgodą biskupa. Poznałem tego człowieka już od kilku lat go znam. Widziałem, jak posługuje, rozmawiałem z nim wielokrotnie, słuchałem kapłanów, którzy z nim posługują i tak dalej. Czytałem wiele opinii, rozmawiałem z różnymi osobami. No i teraz wstawiamy post na temat tego, że, że Marcin będzie. I oczywiście, że można mieć wątpliwości, oczywiście, że można napisać, słuchajcie, no jakby nie wiemy, o co chodzi z tym Zielińskim, weźcie, wytłumaczcie, czy to naprawdę warto, czy nie, bo jest sporo kontrowersji, nie wiemy, komu wierzyć, a komu nie. Wiecie, ja takie komentarze rozumiem, tak? No to wynika naprawdę z troski. Ale jeśli troska przeradza się właśnie w takie, tak, takie, takie dociekanie, takie, takie krytykanstwo, wręcz naprawdę czasami chamstwo, gdzie te, te komentarze są tendencyjne, gdzie od razu sugerują, że na pewno jest heretykiem, gdzie się, wiecie, cytuje zupełnie niepotwierdzone informacje, gdzie się wstawia linki do filmów, które ktoś robił jako oszczerstwo specjalnie, żeby kogoś zniszczyć, to to jest naprawdę przykre. To jest naprawdę przykre i niestety to jest bardzo powszechne w Kościele katolickim. Bardzo. Być może tylko w naszym polskim. Nie wiem jak indziej, jak jest gdzie indziej, ale my w Polsce no po prostu uwielbiamy krytykować, nic nam nie pasuje. Ale to jest bardzo przykre. W zasadzie kto by coś nie robił więcej, kto by bardziej się wybił, czy to będzie Szustak, czy to będzie Chmielewski, wiecie, a wcześniej Ojciec Pio, Faustyna, ktokolwiek. Od razu wchodzimy w krytykanstwo. Od razu podważamy. Ten za bardzo maryjny, a ten za bardzo luzacki, modernistyczny, a ten tutaj wygłosił takie zdanie, to na pewno jest herezja, na pewno źle. Tak jakby nikt nie mógł popełnić błędu w swoim głoszeniu, jak, jakby nikt nie mógł popełnić błędu w swoim rozwoju duchowym i w swojej posłudze, która się od, od czegoś zaczyna i trzeba nabrać doświadczenia, prawda? Zobaczcie, jakby nie dajemy przestrzeń na, tak, na taką pomyłkę. Nie dajemy przestrzeń na to, żeby ktoś był sobą. Nie dajemy przestrzeń na to, żeby naprawdę dociekać prawdy, a skupiamy się tylko na takich, jakichś takich poszlakach.
Więc naprawdę to jest bardzo ważne i dzisiejsza Ewangelia nam o tym mówi. Uważaj, żebyś nie przesadził. Uważaj, żebyś nie wszedł w pewną nadgorliwość, która sprawi, że będziesz miał klapki na oczach i nie będziesz tej prawdy dociekał. Prosta jest zasada. Po owocach poznajemy różnych, różne osoby, różną działalność. Jak przyglądamy się działalności niektórych charyzmatyków, widzimy, jak Pan Bóg pewne rzeczy rozwija, widzimy pewne dzieła, widzimy, jak Pan Bóg to potwierdza znakami, cudami, jak to potwierdza przez władzę kościelną. Możemy być spokojni, ale przyglądajmy się tym, yy, przyglądajmy się tym owocom, szukajmy ich. Wiecie, naprawdę na podstawie różnych doświadczeń mogę powiedzieć, że dzisiaj, choćbym widział jakieś bardzo dziwne zachowania, nawet jakieś filmiki z jakichś modlitw, z jakichś spotkań, to nie skomentuję ich na zasadzie, nie powiem jednoznacznie, czy to jest Duch Święty, czy nie, czy to jest Boże, czy nie, bo nie wiem. Bo nie wiem. Może być coś tak dziwnego, że w ogóle mi nie będzie leżało i że nawet nie chcę mieć nic wspólnego z taką formą modlitwy, bo jest wiele takich rzeczy, które mnie dziwią, które są przesadne, jakaś przesadna ekspresja, emocje. Ale czy mogę przez to powiedzieć, choć mnie to denerwuje, choć mi to za bardzo nie pasuje, albo tak się nie modlę, że tam na pewno nie działa Duch Święty? Nie wiem. Nawet jak się otworzy Pismo Święte, jak zobaczymy Dawida, który biega półnagi przed Arką Przymierza, jak zobaczymy apostołów, którzy wychodzą i wyglądają, wychodzą z wieczernika po zesłaniu Ducha Świętego i wyglądają jak pijani, może się tarzają, może mówią jakoś dziwnie, że inni mówią, no, co to ma być, upili się młodym winem, co to w ogóle ma być? Skoro nawet w Piśmie Świętym Pan Bóg uczy nas takiej pokory, to chcę to przekładać na codzienność i naprawdę przyglądać się, szukać tych owoców, rozeznawać, potwierdzać i dopiero wtedy na przestrzeni różnego, różnych przesłanek, właśnie pewnego e, działalności władzy kościelnej, opinii, przełożonych, wtedy można wyciągać jakieś wnioski, poznając człowieka, widząc jego działalność. Więc dystansujmy się od przesadnej oceny. Bądźmy krytyczni, ale nie krytykanccy, żeby nie wejść, nie wchodzić w pewne absurdy i niszczyć Kościół od wewnątrz. Bo to jest straszne, kiedy niszczymy Kościół od wewnątrz. Miejmy taką pokorę i pytajmy Ducha Świętego, co jest z prawdy, a wierzę głęboko, że On nam będzie tę prawdę objawiał. Kochani, wyruszamy dzisiaj w piątek z naszą wspólnotą Przyjaciele Oblubieńca, tutaj z Chełma, z Górki, na weekendowe rekolekcje coroczne dla nas do Łopoczna, do Ogniska Światła i Miłości. Prosimy Was o modlitwę, bo chcemy przeżyć taki głęboki czas, żeby wejść w ten nowy rok formacyjny z mocą i żebyśmy stawali się jeszcze bardziej uczniami Jezusa. Niech Pan Bóg Was prowadzi i Wam błogosławi. Szczęść Boże.